No, Wenecja nie chce nas opuścić. Troszkę pada. No, taka drobna mżaweczka, ale zakochani nie odpuszczają, gondole pełne. A 30 minut to wydatek 80 euro. No, to więcej jak prawie 2 euro za minutę. Kosztowna przyjemność, no ale widzę, że wszyscy z niej korzystają w pełni. Zakochani czekają w kolejce. No, tu mamy parę Hindusów. O, pan gdzieś z Afryki, pani o śniadej cerze. No, myśmy tutaj też byli na gondoli razem z Agnieszką. Jest jeden wywiad tam nagrany. No cóż, no jeszcze parę godzin, obiad, wino i wracamy do Krakowa. Na chwilkę, co prawda na chwilkę, na parę godzin, bo o 5 rano startujemy do Budapesztu, a stamtąd do Nowego Jorku. Do zobaczenia.